Na niego wsiądę, to ja będę miała nogi do ziemi.
Nie ciągnij cały czas.
To sobie wyobraź panią Magdę.
Jesteś na kontakcie, ale nie działaj do tyłu ręki.
To tak samo jak ja.
Aga, spróbuj się wyprostować i pupę w siodle zostawić.
Tata, już umiem sama skręcać.
Tylko napnij mięśnie brzucha.
No, świetnie ci szło.
Tak. Jedziemy.
I nawet y, Korinie y, strzelał w głowę.
Tara, a jak jedzie siostra, to jest galop. Widzisz?
Jest?
Popatrz to. Tak?
Jest, dobra, jest.
Jak się nauczysz dobrze kłusem, to wtedy będziemy się uczyły galopu. Tak?
Fajnie jeździ.
Super, Basia!
Oddychaj, Aga. Oddychaj tam.
Oddycham, oddycham.
No, jakaś jesteś taka napięta.
To skupienie.
To skupienie, dobra. To jest ważne, żebyś oddychała, bo jak nie oddychasz, to się napinasz. A Korinka wtedy reaguje, kochana. Prawe ramię do przodu. Tak. Pomagaj jej na zakrętach ciałem. Linia ramion, linia bioder, taka jak jej linia łopatek. Dobra, nie zrozumiało się, odwróciło, bo jeszcze raz będę musiała. Dobra, Kamila odpocznie. Jak tam zaangażowanie?